Hej, widziałaś może Julkę w szkole?
Nie, nie widziałam jej. Dzień dobry, pilnie potrzebuję pana pomocy.
Dzień dobry, klaso.
Ej, co to za facet się zrespił?
Nie wiem, na Librusie nic nie ma.
Tak naprawdę nie jestem nauczycielem. Zaginęła wasza koleżanka z klasy i wy musicie pomóc mi ją znaleźć.
Może poszła do sklepiku po cynamonkę?
Jak tam dotrzeć?
Mamy tutaj mapę szkoły, pokażemy panu.
W sumie Martyna powinna znać dokładne współrzędne, co nie Martyn? Ej, ale gdzie jest Martyna?
W sklepiku jej nie ma.
Ale zaraz mamy zajęcia w pracowni językowej.
Tak, możemy skontaktować się z naszymi znajomymi z zagranicy.
Jakimi znajomymi?
We need to find our friend. Guys, you owe us a favor for...
Yeah, okay. Fine, fine. We will help.
We know. Sorry. Wiemy, gdzie ona jest.
To już tutaj.
Powodzenia.
Dzień dobry, klaso. Mamy dzisiaj razem zastępstwo. Wyciągamy zeszyty i zapisujemy temat lekcji.
Tematem jest rachunek prawdopodobieństwa zaginięcia osób na terenie szkoły.
To będzie na maturze, czy jak?
Dzień dobry, wyciągamy karteczki. A co pan tu robi?
Dobra, słuchajcie. Gramy w otwarte karty. Nie jestem nauczycielem. Szukam zaginionej, a właściwie dwóch zaginionych dziewczyn z waszej szkoły. Julki i Martyny.
A, to super, super. Myślałem, że pomyliłem klasy. Ale w takim razie prowadź sobie na spokojnie. Ja sobie tylko usiądę.
Julka z dwujęzycznej?
Ej, to twoja laska, nie?
No tak, myślałem, że się mnie obraziła, bo polubiłem zdjęcia Martyny na Instagramie.
Potrzebuję jakiejś wskazówki. Cokolwiek. Macie coś, co do niej należy?
Ja w sumie coś wiem. Ostatnio to nie dostałem. Stary, wytłumacz to potem.
Dzień dobry. Jestem...
Wiemy, kim pan jest? W sensie całe Spotted już o tym huczy. Nie jest pan nauczycielem, tylko detektywem i szuka pan Julki i Martyny z dwujęzycznej, tak?
Tak, macie rację.
Jesteśmy Biolchemem. My wiemy dosłownie wszystko.
Okej. To zobaczymy, jak poradzicie sobie z tym. Potrzebuję informacji, śladów, dowodów.
Nie ma sprawy, proszę nam to dać i dać nam chwilkę.
Na tych przedmiotach są ślady krosanta?
Proszę udać się do sali 200, to sala z francuskiego. A teraz nie możemy panu więcej pomóc. Musimy powtarzać przed sprawdzianem z chemii.
A gdzie jest ta sala? Uważaj jak chodzisz, ej. Ja cię znam. Ty brałeś udział w tym filmiku promocyjnym szkoły. Gdzie jest sala 200?
Nie wiem, wchodziłem tutaj 4 lata i do teraz nie wiem, gdzie jest sala 200. Przepraszam, spieszę się na studia. Do widzenia.
Jak oceniasz ten outfit?
10 na 10.
Super, dzięki.
Panie są nauczycielkami. Halo, halo, proszę poczekać.
Co? Dni otwarte?